Wygrałem blender!
W sumie ja widzę trochę podobieństwa z Kolimie.
Podobno tu można wygrać pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Wygrałem!
Koniec?
Jest jeden jeden, jeden jeden, więc teraz...
O wszystkim zadecyduje. Ostatnia runda. Ostatnia konkurencja to quiz świąteczny i to ona zadecyduje, kto wygra.
A Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song.
<laughs> No.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is
Quiz będzie polegał na tym, że mamy po pięć pytań, pięć pytań ja do Szymka i Szymek pięć pytań do mnie. Zadajemy sobie pytania na przemian i zdobywamy punkty odpowiednio za każde zdobyte pytanie. No i
Papier, kamień, nożyce, kto pierwszy?
może być. I kto wygra quiz, ten wygra cały turniej.
No i przegrałem. To...
Pierwsze pytanie. Tylko muszę...
Odpowiedź C!
Błędna odpowiedź.
Pytanie. O, to wiem, która odpowiedź przynajmniej.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zmieniono prawdziwe imię Rudolfa Czerwononosego. Jakie było pierwotne imię Rudolfa przed zmianą w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym?
Adolf.
A. Ryszard, B. Reginald, C. Robert, D. Rodney.
Ryszard?
Odpowiedź A? Dan, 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 dan. Niestety nie. Odpowiedź prawidłowa to odpowiedź B. Reginald Czerwononosy. Takie są fakty.
W tradycji nordyckiej Jule, przodka dzisiejszych świąt Bożego Narodzenia. Co było symbolem odnowienia światła? Palenie ogromne, ogromnej kłody, Julelog, dekorowanie świecami drzewa, okrągły wieniec gałązek, ustawianie pochodni na dachu domu.
Jule Lok.
Niestety, to była dobra odpowiedź.
Łatwe.
Maciek wygrywa jeden zero.
Wszystko wiem o świętach.
Runda druga.
Runda druga i Szymek już nie ma szans, ale idźmy dalej. W którym kraju popularne jest jedzenie smażonego kurczaka z K F C na wieczerzę wigilijną? Odpowiedź A. Kanada. Odpowiedź B. Japonia. Odpowiedź C. Brazylia. Odpowiedź D. Nowa Zelandia.
Czekaj, gdzie są Stany Zjednoczone? Jezus Maria, Brazylia, Nowa Zelandia, Kanada lub...
Japonia.
W Japonii to ja nawet nie wiem, czy mają K F C. Wahałbym się między Nową Zelandią a Kanadą. Dlatego moją odpowiedzią będzie Brazylia.
Bardzo niedobrze. Odpowiedź <laughs> prawidłowa to Japonia.
Japonia? Oni mają w ogóle K F C tam? Gdyby święty Mikołaj naprawdę odwiedził
Tak jest. jeden zero wciąż.
każde dziecko na świecie w jedną noc, z jaką prędkością musiałby podróżować? Tylko nie wiem, jak oni to policzyli. Ale dobrze, dajmy ci strzelić.
Ja to wiem. To nie będzie strzał. To jest czysta wiedza.
Widziałeś tą odpowiedź już?
Nie, no dawaj.
dziesięć tysięcy kilometrów na godzinę.
Za mało. No, logika.
Milion...
Ile jest dzieci na świecie? Miliard? Dwa miliardy?
Milion osiemset tysięcy kilometrów na godzinę.
Za mało.
trzy przecinek siedem miliona, czyli trzy miliony siedemset tysięcy kilometrów na godzinę. Albo sto, ty-, sto milionów kilometrów na godzinę.
Zastanawiam się między dwoma ostatnimi, ale nie, trzydzieści siedem to jest wciąż za, dużo za mało. sto milionów.
trzy przecinek siedem tam było.
Dokładnie. Najwie- najwyższa wartość. D, odpowiedź najwyższa.
E, e, e. Według superkomputera to wystarczyłaby prędkość milion osiemset tysięcy kilometrów na godzinę.
Ej, to...
Maciek, ten quiz jest do bani.
Czemu? Ja wygrywam.
jeden zero, runda trzecia.
Czemu jest to pani? Ja wygrywam. Ile ważyła największa na świecie skarpeta świąteczna?
O matko.
A. Pół tony. B. siedemset siedemdziesiąt kilogramów. C. tysiąc sto kilogramów. D. dwa tysiące dwieście kilogramów.
tysiąc sto.
Dobrze.
Aaaa! Dedukcja. Dam ci szansę. Jak nazywa się hiszpańska tradycja sylwestrowa, podczas której uczestnicy jedzą winogrona, aby zapewnić sobie szczęście?
Znam tą bardzo, mieszkałem w Hiszpanii.
La,
Znam tą tradycję. dwanaście winogron pod stołem w, na dwanaście uderzeń dzwona ratuszowego w Madrycie. Ale jak się nazywa? Nie wiem. Posłuchaj.
La Cena Grande.
Sen. Nie.
Los Uvas, y, odpowiedź B. Los Uvas de la Suerte. Odpowiedź C. El Nochebuena. I odpowiedź D. La Fiesta de Navidad.
No nie no, każde oznacza co innego, bo La Noche Buena to jest Wigilia po hiszpańsku. La Fiesta de Navidad no to są święta Bożego Narodzenia jako święta.
Kurde, on coś wie.
E, odpowiedź B, w ogóle Las Uvas to są, Los Uvas to są Uvos czy Uvas?
Los.
Uvas to są wino, winogrona, no suerte to szczęście, więc winogrona na szczęście.
Może las, ale nie wiem.
To jest ta odpowiedź, <laughs> odpowiedź B.
No i jest. dwa jeden po rundzie trzeciej. Runda cztery!
A tu jest łoś!
Dam ci szansę. W Szwecji co roku z okazji świąt Bożego Narodzenia pali się wielką słomianą kozę.
O
Pytanie brzmi, dlaczego? Odpowiedź A. Jest to tradycyjna ofiara dla świętego Mikołaja. Odpowiedź B. Ma to przynosić szczęście mieszkańcom miasta. Odpowiedź C. Bo nikt jeszcze nie udalił, nie ocalił kozy przed podpaleniem. Odpowiedź D. Koza to symbol obfitości.
Odpowiedź D?
Koza to symbol obfitości?
Nie.
Kojarzysz z rogiem obfitości.
Dobrze, odpowiedź B.
Ma przynosić szczęście mieszkańcom miasta.
Tak.
Niestety nie, ani odpowiedź B, ani odpowiedź D nie jest prawidłowa, bo prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C. Nikomu jeszcze nie udało się ocalić tej kozy.
Abstrakcyjnie.
Może wy będziecie pierwsi.
Dobrze, no i tym samym możesz mi wbić teraz nóż w serce.
Tak, jeśli wygram to pytanie, to...
I Dlatego pytanie będzie ciężkie. W jakim kraju zwyczajowo zostawia się buty przy kominku, aby święty Mikołaj mógł zostawić w nich prezenty? Odpowiedź A. Niemcy. Odpowiedź B. Holandia. Odpowiedź C. Szwecja. Odpowiedź D. Français. Francja.
Szwecja.
Meow, meow, meow. Poprawna odpowiedź. Holandia.
Aj, jakbym...
Jednak warto o coś wiedzieć o Holandii. Runda piąta!
Coś tam warto wiedzieć o Holandii. Czyli dwa jeden. Jeśli teraz Szymek odpowie poprawnie, to ma...
Będzie dogryw.
Nie, no jak?
No, razem wygramy.
To ma szansę na to, że nie przegra. <laughs> Jeśli odpowie yy, niepoprawnie, to niestety przegrał.
To może nie. To...
Dlatego teraz pytanie będzie łatwe, żeby dać szansę ci.
O, jaki łaskawy.
Co by się stało, gdyby renifery Mikołaja straciły zdolność do latania?
Miałem to pytanie.
Odpowiedź A. Mikołaj dostarczałby prezenty dronem. Odpowiedź B. Elfy musiałyby zbudować gigantyczną katapultę. Odpowiedź C. Mikołaj wziąłby Ubera. Odpowiedź D. Wyciągnąłby magiczną deskorolkę. Dun, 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 dun,
No dobrze. Analizując logicznie nielogiczne odpowiedzi. Katapulta nic by nie dała, bo nie wystrzeliłby wszystkich prezentów tak ładnie. Uber by nie zdążył, bo nawet jak jedziesz...
Musiałby jechać jeden przecinek osiem miliona kilometrów na godzinę.
Dokładnie i nie będzie jeszcze upośledzonym. Magiczna deskorolka.
Odpowiedź prawidłowa to odpowiedź D.
Magiczna...
Wyciągnąłby magiczną deskorolkę.
A, wiedziałem!
dwa dwa. Ostatnie pytanie. Czy będzie potrzebna dogrywka? Teraz wszystko się okaże.
Ostatnie pytanie dla Maćka. Czy wygra, czy będzie złoty remis? Remisy są najlepsze. Jak to mówią, lepszy remis niż w dupę. Który z tych krajów ma zwyczaj układania siana pod obrusem podczas Wigilii?
Polska.
Fuck.
No proszę.
<laughs> Nawet nie wiedziałem.
No co? Co? Ty jesteś Polakiem?
Dobrze, mamy oto tu zwycięstwo.
Jest! Wygrałem! Gdzie mój prezent? Dawaj trofeum, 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 trofeum.
Ladies and...
Yeah! Wygrałem! Zasubskrybujcie i oglądajcie następne odcinki, bo warto.
To niesamowite, że dajesz wszystkim prezenty.
A ty nie? Gdzie mój prezent?
Gdzie mój?
Aha!
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree.
Chcesz wygrać?
Nie muszę.